No to jest zawsze spokój, ogląd sytuacji, dokładne podanie. Tak było i teraz. Barzik i Jaromin. Dłużej teraz piłką i dokładniej gra Polonia. Bardzo dobrze to zrobił Michał Zieliński. Zieliński! I co? I bramka! Michał Zieliński, jeden z wód, przymierzył później w polu karnym i goście prowadzą.
Tak, tutaj fajna indywidualna. Śmienicie to zrobił, można powiedzieć, bez, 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 bez dotknięcia piłki w, w, w balansem z, z, zwiódł dwóch, dwóch środkowych.
Na balans. Spójrzmy na tę sytuację. Prostopadłe podanie i to jest ten moment.
Tak, no fantastycznie to zrobił, a dalsza część, można powiedzieć, że jeszcze, jeszcze bardziej mi się to podobała.
Tak, bo to nie było wcale łatwe. Bramkarz mu wyszedł.
Oczywiście, oczywiście.
Uderzał prawą nogą, to wydawałoby się można lepiej lewą, ale decydował się na strzał prawą i zmieścił tę piłkę nad bramkarzem i przy słupku.
Zdecydowanie. Zdecydowanie chyba naprawdę ma lepszą tą prawą nogę i biegnąc już się ustawiał na nią. No, fantastyczna indywidualna akcja. No teraz y, drużyna z, z Gdańska musi naprawdę mocno, mocno, mocno wziąć się do roboty, i, bo bardzo ważne punkty uciekają.
No, szczerze mówiąc, nie pachniało w ogóle bramką dla Bytomia.